Dobry wieczór, dzień dobry. Witam na moim kanale i zapraszam na rozkład miesięczny na czerwiec dla byka. Byk. Przetasujemy sobie jeszcze karty. Kochani, ja mam jeszcze do Was taką prośbę. Dla tych, którzy oczywiście mnie oglądają regularnie, ale jeszcze nie zasubskrybowali mojego kanału, to mam ogromną prośbę, zasubskrybujcie mnie, pokażcie swoje wsparcie, pokażcie, że jesteście. Da mi to naprawdę dużo większą motywację, żeby kręcić dla Was filmy częściej. Być może bardziej regularnie, mogłabym się bardziej poświęcić. Ale również chciałam Wam powiedzieć, że umieściłam też taką ikonkę pod filmami Podziękuj. Oczywiście jest to ikonka, dzięki której możesz wesprzeć mój kanał i wysłać symboliczną kwotę właśnie w ramach tego mojego wsparcia, które możesz dać mojemu kanałowi. To też ułatwi mi zaangażowanie się w częstszą publikację. Byłoby mi bardzo miło. Oczywiście możecie, ale nie musicie tego robić, oczywiście. Ale z pewnością ułatwiłoby mi to poświęcenie się temu kanałowi jeszcze bardziej. A kwoty są naprawdę drobne, także jeżeli możesz, byłabym bardzo wdzięczna. Ale przejdźmy już do czytania. Byk, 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 czerwiec, byk, czerwiec. Drogi byczku, u Ciebie tutaj jest jakaś bardzo ważna kwestia, jakaś bardzo ważna sytuacja wymagająca interwencji kogoś rzeczowego. Może to być adwokat, może to być sędzia, może to być jakaś ważna instytucja. Bo ten temat będzie w tym czerwcu jakby odkryty, albo ponownie będziesz musiał jakby zajrzeć w ten temat.
Bo szczerze mówiąc, to co ci życie przyniesie, jakie okoliczności ci życie przyniesie, to najprawdopodobniej ty będziesz chciał się od czegoś urwać, od czegoś odejść, coś zmienić. Coś już nie pracuje dla ciebie tak jak do tej pory i ty będziesz w tym miesiącu czuł, że pora na zmianę, pora, żeby coś zmienić, pora, żeby wyjść poza jakiś schemat i być może nawet puszczasz się, będziesz czuł, że to będzie wymagało od ciebie jakby takiego pójścia na głębokie wody, ale będziesz miał takie poczucie, że warto by było to zrobić. Myślę, że ty potrzebujesz takiego sukcesu, potrzebujesz przyjaźni, potrzebujesz czasu z przyjaciółmi, ze znajomymi, potrzebujesz takiego wsparcia, ale też wspólnego działania. Taką masz potrzebę. Ale z drugiej strony ty czujesz tęsknotę za jakąś zmianą. I pojawia się tutaj jakaś sytuacja taka, która wymaga oficjalnego rozstrzygnięcia i wydaje mi się, że możliwe, że będziesz musiał z kimś, najprawdopodobniej z jakąś konkretną osobą ustalić jakąś materialną sytuację związaną z pieniędzmi. Więc ty tutaj będziesz w tym miesiącu trochę próbował, albo dostaniesz, nie wiem, list, albo dostaniesz informację, albo dostaniesz jakąś taką czy propozycję, czy coś, co już do tej pory funkcjonuje. To znaczy, jeżeli zacząłeś jakiś proces, to w tym momencie trzeba będzie to oficjalnie wykonać, ale to ewidentnie dotyczy to pieniędzy. Ale to nie będzie takie pokojowe załatwienie sprawy. Wiesz, że ty to zrobisz i po prostu pójdzie jak spłatka. Tylko to są takie sytuacje, które wymagają generalnie takiej olbrzymiej moralności i skrupulatności, bo widać tutaj, że to będzie wymagało takiego lidera, wiecie, takich zasad moralności, upartości, lojalności, być może nawet wobec kogoś bliskiego, bo tutaj pojawia się na pewno ktoś, jest jakaś osoba, z którą ty jesteś związany w jakiś sposób emocjonalny.
Ale dla ciebie będzie istotne, żeby z tego skorzystać, żeby nie stracić na tym, żeby nie stracić na tej całej sytuacji. Możliwe, że też rozpoczniesz jakiś nowy projekt, bo tutaj jest pokazana, że są jakieś nowe możliwości zarobkowania albo zyskania na czymś. Możliwe, że dzięki temu ty masz takie poczucie, że dzięki tym przyjaźniom, które masz, dzięki układom, relacjom i możesz dzięki temu zyskać coś i możesz sięgnąć naprawdę wysoko i sięgnąć po jakiś materialny sukces i masz świadomość tego, że będzie to wymagało od ciebie takiego pełnego zaangażowania i poświęcenia, czyli jakichś długich godzin pracy i takiej manualnej, powiedziałabym, być może nawet fizycznej pracy. Może to być jakaś fizyczna praca. Dzięki czemu ty po prostu będziesz musiał podjąć decyzję czy możesz się tego podjąć, czy nie, bo ty masz świadomość, że podejmując to wyzwanie, możesz zmienić relację rodzinną w jakiś sposób, czy nawet jeżeli jesteś singlem, to może ci się ta sytuacja życiowa też zmienić pod względem, nie wiem, czy spotkań, czy bliskich przyjaźni i to wtedy dosyć mocno może się odmienić dla ciebie, więc powiedziałabym, że te okoliczności życiowe, one ci narzucą trochę, że ty chcesz wyjść po coś nowego, chcesz podjąć to wyzwanie. I może też być tak, że ktoś, jakaś osoba może ci pomóc w podjęciu tej decyzji, która no, będzie obarczona jakąś emocjonalną sytuacją. Będzie obarczona jakąś emocjonalną sytuacją. Ja domyślam się, że jeżeli podejmiesz, a tu wygląda na to, że ty podejmiesz jakieś kroki, bo ty wchodzisz w ten miesiąc z takim triumfem. Ty wchodzisz w ten miesiąc z zadowoleniem, z uznaniem. Być może już możliwe jest, że w życiu sporo osiągnąłeś albo masz odpowiednie umiejętności, na przykład zdobyłeś jakieś umiejętności, więc czujesz się pewien czy pewna, że możesz iść po więcej.
Im będziesz czuł potrzebę, żeby po prostu wyruszyć gdzieś dalej, bo to jest taka sytuacja, w której, nie wiem, kończy się jakaś obecna sytuacja i wchodzi się w coś nowego. To jest jakaś zmiana, która stoi na jakby twojej ścieżce, ale ona wymaga jakiejś takiej wytrwałości w dążeniu do tego, czyli jeżeli już podejmiesz jakąś decyzję, to ty musisz konsekwentnie się jej trzymać. No i generalnie, jeżeli patrzymy na rozwój tej sytuacji, to być może ona będzie wymagała formalnego podpisania właśnie z tą osobą, która może się okazać naprawdę bardzo w twoim życiu pomocna. Albo może być to też osoba z zewnątrz, niezwiązana z tym życiem zawodowym, ale jeżeli podpiszesz kontrakt, czy zmienisz pracę, czy ruszysz po coś nowego i będą jakieś oficjalne dokumenty z tą osobą, no to będzie się to wiązało z jakimiś dużymi też pieniędzmi, nowym statusem i tak dalej. Natomiast ten miesiąc, jeżeli już te kroki podejmiesz, to ty wiesz i będziesz wiedział, że będziesz musiał się temu bardzo poświęcić. Żeby zarobić, to będziesz musiał rzeczywiście się temu poświęcić. Bo to jest sytuacja, która wymaga zaangażowania i takiej ciężkiej pracy albo długich godzin pracy. I może to być też dla ciebie na początku, jeżeli już tą drogę wybierzesz, może to być dla ciebie taki okres zmęczenia i takiej emocjonalnej podróży, bo praca, którą podejmiesz, ona może się okazać, że rzeczywiście możesz mieć mniej czasu na rodzinę czy przyjaciół i ty będziesz miał takie rozterki, że z jednej strony są pieniądze, z jednej strony jest fajnie, a z drugiej strony masz o wiele mniej czasu i jakieś takie wewnętrzne dylematy mogą się w twoim życiu pojawić. Mogą się pojawić takie dylematy. Bo naprawdę sytuacje, te okoliczności życiowe, które będziesz miał, łączy takie silne poczucie odpowiedzialności i też lojalności. I teraz ta lojalność może wynikać, i ona będzie dotyczyła tej osoby, mężczyzny, kobiety, ale bardziej, wydaje mi się, osoby bardziej dojrzałej. Bo będzie od ciebie taka wymagana sytuacja właśnie bycia lojalnym wobec kogoś. Może być tak, że będziesz postawiony w sytuacji bycia lojalnym wobec kogoś dla ciebie bliskiego, Ale ty będziesz bardziej myślał o tym, że ty jednak pragniesz rozwoju takiego materialnego, że to jest jakaś duża szansa. I uważaj przy podejmowaniu tej decyzji, żebyś po prostu na tym nie stracił. No bo widzisz, ty w tym momencie czujesz się spełniony, czujesz się dostatecznie doceniony, wychodzisz z założenia, że już jakaś rzecz została przez ciebie dokonana, coś już osiągnąłeś, ale zdajesz sobie sprawę, że ten krok, który masz podjąć, wymaga pozostawienia czegoś w tyle. Więc rezygnacja też z czegoś, tak? I tu te dylematy właśnie takie lojalnościowe, czy powinienem, no bo to wyrzeczenie jednego kosztem zyskania drugiego. No i rzeczywiście, kiedy podejmiesz te kroki, że jednak w tą, czy we w tą, to będziesz musiał ciężko pracować po prostu. Ciężko pracować i to też jakby wzbudzi w tobie takie emocje, w którym też możesz mieć takie poczucie, że czegoś do końca nie wiesz, że chcesz się czegoś dowiedzieć, ale nie do końca umiesz to rozpoznać, że być może coś jest takiego, że podjąłeś już to działanie, a tu się okazuje, że no nie do końca jest to wszystko tak jasne, że to nie wszystko jest tak na papierze, że może coś nie było dopowiedziane. To jest taka energia. Drogi byku. Byk, czerwiec. Ja myślę, że tobie może jakby ta sytuacja tutaj rozbrojenia pewnych emocji, czy podejmowania jakiejś sytuacji wymaga od ciebie właśnie takiego, ty musisz poczuć jakąś silną więź. Jakąś silną więź. Ta więź jest tutaj pokazana, że jest istotna w tym miesiącu. Więc może warto by było się zastanowić nad właśnie podejmowaniem jakiejkolwiek decyzji, że bycie wobec kogoś lojalnym A przede wszystkim też ta moralność, czyli dokonanie wyboru, które wymaga od ciebie naprawdę rzetelnego podejścia, nie takiego czysto materialistycznego, tylko dla kosztem wzbogacenia się, czy poświęcenia, bo to też nie jest moralność. Moralnością jest raczej zachowanie się właściwie we właściwych okolicznościach. I to jest istotne w tym miesiącu, drogi byku. A jaka energia jeszcze będzie panowała u ciebie? Byk. No i widzisz, i tutaj pokazuje się taka energia, która mówi, że ty musisz, że to będzie, jeszcze raz. Energia, która będzie panowała w tym miesiącu, to będzie energia taka do przodu, szybko, wymagała być może środków takich nowoczesnych, czy to przekazu, czy jakichś innowacyjnych rzeczy, coś, co naprawdę może wymagać też technologii. Może wymagać też technologii. Ta energia będzie wymagała od ciebie i będzie ci narzucała takie tempo, być może te decyzje, które będziesz podejmował, one będą takie bardzo szybkie, nowoczesne, energiczne, że być może ktoś może nie nadążać nawet za tym, co w twojej głowie jest. No ta energia będzie taka naprawdę, powiedziałabym, energiczna, szybka, niespodziewana i być może też z użyciem właśnie internetu, technologii, no tego typu rzeczy. No ta nowoczesność tutaj jest. Być może właśnie te okoliczności też będą takie nadzwyczajne, inne, nieoczekiwane. No, tak to wygląda, drogi byku. Jeżeli masz pytania, no oczywiście serdecznie zapraszam. A tymczasem dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.